Cześć. W tym filmie chciałem powiedzieć kilka słów o piasku do piaskownicy. Wiem, że to nie jest takie oczywiste, co wybrać, skąd ten piasek wziąć i tak dalej. Ja szczerze powiem, że na początku używałem taki piach po prostu, który gdzieś tutaj z wykopu miałem z dość dużej głębokości. No i jakoś tam się sprawdzał, ale na dłuższą metę jednak zdecydowałem, że zainwestuję w jakiś taki faktycznie porządniejszy piach, ale trudno też gdzieś tam na internecie, jak się szuka, to trudno mieć taką solidną opinię, jaki piach użyć i tak dalej. Są na Allegro jakieś piaski, ale gdzieś tam, no nie wiem, są różne opinie, że farbują i tak dalej. I ja tutaj postanowiłem zainwestować, powiedzmy, w taki piach firmy Kreisel i to jest dedykowany do piaskownic i to jest już powiedzmy od 0,1 do 0,5 mm i to jest w zasadzie, muszę Wam powiedzieć, jak na nie wiem, nie na pustyni, tylko jak na plaży. Naprawdę elegancki piasek, ja byłem pod olbrzymim wrażeniem jakości tego piachu. I nie farbuje, nic jest, nie wiem, jakieś, nie ma grud, nie ma żadnej no, gliny, nic takiego, jak nie jakichś brudów. Naprawdę bardzo, bardzo fajny piach. Dzieci się bardzo z tego piachu ucieszyły i zdaje egzamin. No i no mówię, i na dodatek był tani, bo on kosztował chyba 9 zł za wór 25 kg, a na Allegro widziałem takie jakieś, nie wiem, no-name'owe, często właśnie proponowane do takich tanich piaskownic, jakieś piaski takie z narysowanymi dziećmi. No i też tam w tych opiniach różnie to wygląda, ludzie piszą, że ubranka pofarbowane, że to, że tamto. No a tutaj mówię, no to jest jednak firma budowlana, mają jakąś tam swoją renomę i jakość trzymają, także ten piasek to jest 0,98 o właśnie takich konkretnie parametrach, czyli z innych firm budowlanych zakładam, że no nie musi być ten konkretnie, ale z innych firm budowlanych trzeba po prostu zwrócić uwagę na to uziarnienie czy wielkość tych ziarenek piachu i wtedy moim zdaniem możemy mieć większe przekonanie, że ten piasek będzie odpowiedni i będzie się dzieciom tutaj przyjemnie, powiedzmy, bawiło. Także ja polecam. I nawet jeżeli chodzi o cenę, to on jest tańszy niż ten z Allegro. Tylko trzeba sobie samemu podjechać. No, ja tutaj do tej piaskownicy to jest ile? 1,60 m na 1,60 m mniej więcej. Tutaj słuchajcie, weszło pół tony piachu.
żeby faktycznie ją zapełnić. I tutaj wtedy tego piachu jest może, no nie wiem, może z 15 cm na wysokość, może mniej. Ale no to już w zupełności wystarczy. No tam się trudno się dokopać do dna. Ech, tak, no, nie wiem. Nie ma takiego problemu, że jest go za mało. Może troszkę więcej by się przydało, ale to nie wiem, jak się zabrudzi, będę może troszkę coś tam wymieniał. To wtedy. Także jakby ktoś się zastanawiał, ile trzeba tego piachu i jaki, no to ja polecam ten, który sobie ja użyłem. I mówię, że około pół tony jest potrzebne do takiej piaskownicy 1,60 m na 1,60 m. Także tyle, taki krótki filmik. Tylko chciałem dać znać, tą opinię wrzucić, bo wiem, że ja szukałem, a nic takiego solidnego nie znalazłem. Jeszcze tylko zaznaczę, żeby uważać właśnie, bo są też troszkę większe piaski, znaczy bardzo podobnie to wygląda, tylko mają inne uziarnienie, trochę większe i wtedy to już jest taki żwirek, który no może nie do końca być odpowiedni, powiedzmy, jeśli chodzi o zabawę dla dzieci, że tam się nie będą się chciały babki lepić czy coś takiego. Że po prostu zwrócić uwagę i mówię, ten jak na plaży. Bardzo fajny. Także pozdrawiam.